Spawy wszystkie zrobione. Tu brakuje zębów, ale to brakuje, bo ich więcej nie mamy na razie. No, kółko teraz się przewróci na dennicę do wygodnego spawania. Dobra, idę grzać maszynę. Drzwi mi zaraz otworzysz. Zima. Zima, panie, zima. Widełki sobie zwężymy. O, czym wężej, tym lepiej. Jebaniutkie. Ciężkie. Maszyna jest już na szczycie możliwości swoich unoszenia.
Jak się je wytrzymuje, to one ładniej. No, mamy bestię przewróconą. Teraz będzie spawana w wygodnej, leżącej na dennicowej pozycji. Cichaj, nie piskaj. O, i dziesiąta się zrobiła. Czas na śniadanko, coś zjeść.
No i pięknie. Kółko przewrócone. No, myślałem, że zdążę, zanim się zamkną. Kurde, jeszcze bym orła wywinął. Jeszcze bym orła wywinął. Jeszcze, panie, bym orła wywinął na koniec. W poślizg padłem. W poślizg padłem. Lewo, lewą nogą.
Się ładnie wywietrzyło.
Ale równie dobrze może być tak, że...
Ten, co płacił, może przestać płacić nagle, nie?
Tak. Ale to wiesz, sprawdzasz i ma czyste konto, nie? Wystawisz fakturę, a on ci na przykład za trzy tygodnie nie będzie płacił, za cztery, za miesiąc. Nie, bo nie i...
No, ale jaki sens jest tutaj?
To tylko tak, że na przykład ktoś już, ktoś już. No, dzionek następny się kończy. Za oknami już ciemno. Tu jeszcze dzisiaj dojechał taki siłownik, siłowniczek z Volvo. To jest siłownik od łyżki, od głębokiego, od funkcji głębokiego wysypu, czy jak go tam zwał. No tutaj sobie klient zamówił jakieś zapasowe węże na zapasowe węże na, do jakiegoś rębaka. To żeśmy mu tu Tomek zaczął, ale brakło towaru, ja dzisiaj dokończyłem. Także są cztery takie długie z dwunastki węża, cztery krótsze z dziesiątki. To wszystko na końcówki calowe. No, także tak to wygląda. Yy, tutaj na warsztacie dzisiaj przy J C B nie było robione nic, bo Tomka nie było, a ja miałem trochę innych tematów. No, tu się ładnie zaczęły uzbrajać pierścienie na drugie koło. Także ładnie widać sobie rośnie. Już trochę spawów położone. Tu cyk, cyk. No, także elegancko, elegancko idzie, idzie. Jest to proces bardzo, bardzo pracochłonny. Także tutaj się, to nie jest kwestia tam przerzucić taki towar sobie w, w, w kilka dni, tylko tu już trzeba naprawdę poświęcić masę, masę godzin. To przy tym robi, robią jedna, dwie, trzy osoby różnie, w zależności od tego, jakie akurat są możliwości. I naprawdę kupa, kupa godzin.
To jest masa spawu do położenia. No, ktoś to tam spawał, takie grube konstrukcje, to sobie chyba może wyobrazić. Takie koło, takie koło dookoła. To jest, każdy tych pierścieni jest sześć, czyli jest dwanaście przejść, plus te spawy, później plus jeszcze spawanie zębów, plus jeszcze uzupełnienie tutaj tego ubytku, co na tamtym drugim kole było widać, tym gotowym. No masa, masa, naprawdę masa drutu, druty to drut idzie naprawdę w, w sporej ilości. Także spawarki, spawarki tylko żeby dały radę i nadążyły ze wszystkim. No i tak to, tak to kochani wygląda, także no tego H D S-ika dzisiaj klient sobie zabrał. Jakieś tam ma jeszcze roboty do podokończenia, to sobie je dokończy. O, tutaj wepniemy latareczkę, niech się, niech się naładuje, że jutro będzie potrzebna, żeby była gotowa. Ile jest wyświecone? No, niedużo. Niedużo. No i to by było na tyle, także nic dzisiaj więcej ciekawego nie ma do pokazania. Zaraz idę na obiadek. O, tu przyszły, przyszły mi jeszcze ten zestaw uszczelnień, zestaw uszczelnień i płytka pod cylinder do... Tam w tej żółtej skrzynce leży ten sauer od tego dziwnego Bomaga. To będę to robił. Tu jest skończona robocza pompka do J C B. Yy, tak jak tam wspominałem wcześniej, jest przeszlifowany cylinder, płyta. Jeszcze później wyszło, że łożysko ma już yy, ubytki na bieżni tej zewnętrznej, więc od razu jeszcze łożysko jest nowe założone i to jest poskładane, także. No, także to taki, taki dzionek, na tym kończę. Także trzymajcie się i do następnego razu.